Organizatorom na czele z panem dyrektorem Andrzejem Małkińskim, z księdzem prałatem Zbigniewem Zdakiem za zaproszenie mnie do wzięcia w tej uroczystości. Wraz z innymi kapłanami dziękując Bogu za te całe 80 lat trudu, radości i wysiłku w wychowaniu młodego pokolenia, jakie szkoła ta pełniła. Kiedy patrzę w przeszłość, widzę ofiarnych nauczycieli, którzy tworzyli tę szkołę w wielkim trudzie, z ogromnym poświęceniem. W niełatwych czasach wykształcili setki wspaniałych absolwentów, obecnych profesorów, księży, nauczycieli, lekarzy, przedsiębiorców, ale przede wszystkim prawych i szlachetnych ludzi.
Te tablice zostały troszeczkę zmodyfikowane. Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, mamy jeszcze chwilę, kilkanaście.
Naznaczony jest przemijaniem i wzrastaniem. Dar ten przyjmujemy z wdzięcznością, bo jest darem życia.
Obchodzimy bardzo ważny dla nas jubileusz 80-lecia istnienia Liceum Ogólnokształcącego w Sejnach, szkoły z tradycją, w której pedagodzy wykształcili wielu mądrych, wartościowych ludzi. Honorowym patronem naszej uroczystości jest marszałek województwa podlaskiego.
Państwa, ja pozwolę sobie zaprosić również kolegów samorządowców, ponieważ my już wcześniej porozumieliśmy się, że wszyscy razem chcielibyśmy podziękować.
Bardzo gratulujemy.
Dzisiejsza uroczystość przypomina, że najważniejszym w naszej szkole był i będzie uczeń, duszą szkoły nauczyciel, a dumą jej absolwenci. Ze szczególnym wzruszeniem myślimy dzisiaj o pedagogach, absolwentach i pracownikach szkoły, którzy odeszli. Nie ma ich wśród nas, ale pozostawili po sobie niezatarty ślad swojego istnienia. Przez 80 lat szkoła funkcjonowała w skrajnie różnych realiach politycznych, społecznych i lokalowych. Na przestrzeni lat zmieniała swoje oblicze i stale się rozwijała. Odnowiono elewację szkoły, wymieniono okna i ogrodzenie wokół szkoły, wyremontowano sale lekcyjne, korytarze szkolne, przebudowano parking. Ogromnym osiągnięciem i spełnieniem marzeń wielu uczniów było oddanie do użytku w tym roku w pełni wyposażonej hali sportowej Powiatowego Centrum Sportu i Rekreacji.
Absolwenci, nauczyciele, dzięki za przybycie. Dla nas to jest istotne. To wsparcie, wasza obecność. To jest dla nas naprawdę bardzo ważne. Wasze uśmiechy, wasza obecność tutaj. Dzięki za wszystko.